Witam was serdecznie, z tej strony Felicjan, a to jest kolejny odcinek, wow, z serii Battlefield trzy. What the fuck? Ładujmy sobie. Eee, gramy sobie dzisiaj na jednej z map, którą oferuje nam powrót do Karkand, czyli szturm na Karkand. Ech, to nie było zbyt pro. Aczkolwiek troszeczkę go zdamage'owałem. Się zaraz naprawi, cwaniak. Mamy coś? Nie, nic nie mamy. Lipa. Czołg. Czołg, czołg, czołg. Ja bym chciał zniszczyć go. Jeśli mogę. Dobra, czołg zniszczyli. Spróbujmy ochronić ładunek, aczkolwiek nie będzie to pewnie łatwe. Aaaa! Dobra. Luz. Aczkolwiek nie ja go rozbroiłem. Ale w każdym bądź razie mamy go rozbrojonego, więc tam jakieś L W D. No tam jest jeszcze dwóch. Czy trzech nawet. A, zabity. Pięknie. Ło! Co tu się wyrabia? No shit. A mogłem tam R P G wpieprzyć. Dzięki, stary. Shit! Co on we mnie tu ładuje?
Wiem, że zaraz zginę, ale trudno. Rzucę tu granata. Nie wiem po co. Dzięki, stary. Gdzie ten lawutę? Tam. Dostał. O! Pięknie to zrobiłem. Nareszcie coś ciekawego się dzieje. Trzeba ich niszczyć. Niszczymy ich, panowie, to może to wygramy. I to bez jaj. Żadnych. Tam biegnie. Tam jedzie czołg. Trzeba by było uważać. Trzeba było go trochę podniszczyć. Tam jest snajper. Ja tu nie chcę zbytnio kampić tak jak oni. Ale widzę, że mnie do tego zmuszają. On tam biegnie. Gdzieś. Aha, oni wszyscy są tam. Gdzie czołg? A ja tu chcę pilno- pilnować. A, o nie! My tu tak być nie będzie. Ktoś na mnie kampi. Gdzie on polazł? Hmm. Spróbuj się położyć, może mnie nie zauważą. Hmm, hmm, hmm. O, to, to fajnie, że mi gościu wyleczył tyle razy. Tam jest. Snajper głupi. A się sprytnie, kurde, ukrył na początku. Trzeba w miarę, kurczę, kryć ten nasz punkt. Ja tej do mapy dobrze nie znam, ale widzę, że w miarę cisnę. A, zwiał. Tam jest, tam jest, tam jest jeden. Jakieś ammo by się też przydało. Tam jest chyba typ. Coś mi się zdaje. Tam jest lag. Widzę śmieszne coś tam. No, we trzech, tak? O! Ohoho! Widzę, że ładnie. Tutaj wolę właśnie inżynierem grać. To jest chyba jedyna mapa, na której gram inżynierem w miarę. Zespałnię się przy swoim. Jesteśmy na A. Oj, ale nie z tej strony co potrzeba. A żeby tu przebiec będzie ciężko. Aczkolwiek. Czemu by nie? O, tu mam medyka w razie czego. Tu mi się zdaje, że snajper znowu kampi. Shit.
Ech. Ale się wpieprzył. Panowie! Dawać tam. Bo to się źle skończy. Ech. Czyli padł. No panowie, już tak dobrze koniliśmy. Już byśmy to wygrali. O, dzięki. Dzięki wam. Hm. Tu jakiś czołg leci. Shit. Shit. Ale się wystawiłem, ale tam z tyłu jakiś gościu, kurde, na mnie leciał. Ja chciałem ten czołg perfidnie już tam damage'nąć. No. Się wbiłem chyba w coś. To nieprzyjemnego. Aj. Aj. Lipa. O Jezus, jaka tu sieczka jest. Wolę się wbić na respa. Co, tu się ciągle coś dzieje, kurczę. I o to chodzi. O, tutaj nie przejdę. Tutaj dopiero przejdę. Trzy. No i co, co wy, kurde, tutaj. Panowie. Medyk. Szybko, medyk. Medyk mi tu. Medyczyć. Ogarniacie w razie czego tam, że wam przyjedzie ten pojazd? Czy coś? Bo się boję, że tu będzie źle z nami zaraz. Wejdę sobie na górę, tam gościu biegł. O, tam jest pojazd. Widzę, że już nas was nawala. Jeb. Aj, nie trafiłem. Troszeczkę mi brakowało. Heh, trafiłem go raz. Aczkolwiek. Hmm. Nie strzelałem w niego w ogóle. Tam biegnie, biegnie. Dwóch. Shit. Trzeba mieć fraga.
Tu się coś działo. Trzeba lotać. Tu, a to nasz czołg chyba jest. Czekaj! Łaż. Będziesz miał naprawę drużynową. Okej. Tu jest gościu. No. Nawalaj w niego tam. Może? Pójdź. Nie, nie poszedł. Tu ciągle jest ten typ. O. Sanawabić. Kampiący głupi na respie. Ale ciśniemy ich. Ale znowu mam staty do tyłu. Czy się zdaje, jakby moździerz leciał. Goście to... Tam już niewiele możesz wchodzić. Ja bym tam nie ryzykował wejściem. Tak przy okazji. My sobie kampią, a my ich tak zaraz ciśniemy. No ale się odsunął. Naprawić coś? Uwaga, uwaga tam. Uwaga. Co odwaliłem? O, mam, dobra, przeładowany mam. Przeładowany jest. Tu jakby ktoś mi tu kampi. O ja! Czołg mi roz nam rozwalili. Lipa. W sumie nie wiem, jak oni to zrobili. Tam jest snajper. Lipa. Wow, drużynowe odrodzenia. A biegnie. Będą biegli tędy. Shit. A może tędy gdzieś? Będą nas chyba zachodzić. O, mało już mają. No idź, chłopie, idź. Teraz ja się jej odważę. Jeden. O!
Tylko niech się który odważy tutaj. Dobra, już mamy tutaj. Chroni nas ktoś? Jest, dostał. Żyje czołg. Dostał drugi raz. O, o. Aj! No ale zabiłem go, zabiłem. Jest, jest, proszę państwa, jest. Tak to się robi. I chyba wygramy. Wiem, że mnie, mnie nie podniesiesz, bo będzie ciężko. Dlatego się tutaj tylko na tobie zespałnię. Uaa. Aż gościu się prosił. Jezus, to już drugi. Czekać. Odsuń się. Coś mi się wydaje, że L W D się prosił. Strzał. Nie trafiłem? Przecież powinno smyrnąć. What the fuck? No, cofnął się teraz. Wow, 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 ja się cofnę lepiej. Tu coś mi wskazywało na pomarańczowego. Shit, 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 shit. Nie ma! Ja teraz rozbrajam, czy nie ja? Ciul, na razie się nie zabiją. Ej, ale nie ja rozbrajałem. No ale wygraliśmy to. I tak, tak się gra, proszę państwa, na mapie Szturm na Karkand w wykonaniu Felicjana oczywiście. Więc... No, cóż. Jestem z siebie zadowolony, że tak powiem. Oczywiście troszeczkę pograliśmy, tak, to się zgadza. Pokazuję wam już tylko, jakie tam dostałem baretki. Cóż, do zobaczenia już w następną środę, tak, kiedy znowu pokażę... Uuu, uuu. Znowu pokażę wam, jak, jak, ja, jak, jak ja gram w Battlefielda trzeciego, nie? Pokażę tylko, co ty... O! Aha. A do czego to jest? Eee, to... To nie jest aż tak potrzebne. No dobra, no to na razie.